Rowerzysto, pamiętaj, że jesteś niechronionym uczestnikiem ruchu drogowego. Nie chronią cię pasy bezpieczeństwa.
Kurwa mać.
Podczas jazdy sprawdzaj, czy sytuacja nie jest dla ciebie niebezpieczna. Poruszając się rowerem, możesz osiągać duże prędkości, które mogą spowodować, że nie zostaniesz w porę dostrzeżony przez kierowcę auta bądź pieszego. Pamiętaj o najważniejszych zasadach podczas przejazdu na drugą stronę jezdni, a nie dojeżdżając do niego. Jeśli jedziesz z dużą prędkością, zwolnij. Daj kierowcom szansę, aby mogli ciebie zauważyć i zatrzymać się. Zachowaj szczególną ostrożność i nie wjeżdżaj przed jadący pojazd.